Dobra.
Mirek, ja się nie przyznaję do niego.
Ja wiem, że się nie przyznajesz.
Proponuję.
To dekoncentruję. Jest. Minutka i wracamy. Dobra, chodźcie, idziemy, idziemy.
Tak, jak się filmują, to teraz.
Drodzy Państwo, do, doszliśmy do końca. Zaczynamy od wręczenia medali w darcie i pozwolicie, że to ja wręczę wyjątkowo. Natomiast resztę przyjemności oddam tutaj Bractwu Kurkowemu.
Tak.
I tak, zaczniemy od pani. Moje drogie panie, trzecie miejsce Anna Mazgaj. Piekary. siedemdziesiąt pięć punktów. Nie ma napisane, czy to, czy to.
Piszę, piszę.
Pisze mężczyzn?
To dart.
Ale nie, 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 dobrze. Tu chodzi o to, żeby nie było, że to mężczyzn.
Pokaż się.
Obróćcie się do zdjęcia, zdjęcia się obrócić, uwaga.
Nie piszę. Drugie miejsce pani Ewa Cogiel, Bytom, czterdzieści osiem.
Brawo, Brawo.
Pijemy dzisiaj.
Ewa stawia.
I pierwsze miejsce wśród pań, pani Gabriela Bryś, dwadzieścia sześć punktów.
Bytom, brawo Bytom!
Jak na pudle. Stańcie teraz odwrotnie.
Gratulacje. Proszę stanąć, proszę stanąć razem.
Uwaga.
Chwila dla fotoreporterów.
Sesja zdjęciowa, uwaga. Uśmiechamy się.
Teraz wśród panów trzecie miejsce pan Ireneusz Stefańczuk.
Jestem, jestem, jestem.
No Irek, pokaż buzię.
Gratuluję.
Łobuzie. Tak.
Tylko trzecie.
O, właśnie.
Drugie miejsce Mariusz Wolski.
Marian.
Marian, przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo.
Okazuje się, że pierwszy raz i od razu medal.
No, a co będzie za rok, jak poćwiczy? No. Proszę, tutaj zapraszamy. I pierwsze miejsce pan Andrzej Ołówka.
Ale się wydartował.
Gratuluję, zapraszamy do zdjęcia.
No, no odwróć się.
Stańcie, stańcie w trójkę. Uwaga, bliziutko siebie.
Drużynowych nie ma.
Dobrze, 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 tak.
Z nami nie. Chowaj brzuch.
Jeszcze raz.
Przechodzimy teraz do miłej, e, miłego zakończenia, czyli rozdanie medali.
Tą samą ilością
Zrobiliśmy osobną e, klasyfikację pistoletów i karabinów i osobno kobiety i mężczyźni. I zaczniemy od może pań. E, może pań.
Karabin czy pistolet?
Karabin niech będzie. Trzecie miejsce, w ogóle rywalizacja była e, bardzo zacięta. Do tego stopnia, że e, są te same ilości punktów, natomiast wygrywa osoba, która ma e, dziesiątkę czy dziewiątkę. I tak na przykład było tutaj w karabinie e, kudełko Anna, trzecie miejsce, czterdzieści cztery punkty.
Brawo!
Ja tylko powiem, jeżeli mogę, że jednak trening czyni
Można.
Mistrza.
cuda i mistrza. Ja jestem po bardzo poważnej operacji lewego oka, ale dalej ćwiczę.
Prawego
Lewego, ja strzelam z lewego i wszystkim polecam jednak trening. Bo jakby nie ten trening, ja w ciemno dzisiaj strzelałam.
Ale, ale nawyki są, nawyki są.
Nikt nie słyszał.
Ja też nie, w ogóle nie widzę naprawdę.
Stój, Andrzej.
Dobra, drugie miejsce, tyle samo punktów, Mazgaj Anna.
A do czego wy w piekarach strzelacie?
Do wszystkiego, co się rusza.
I pierwsze miejsce, czterdzieści pięć punktów, Komór Urszula.
No.
Brawo!
Ula!
Tutaj, tutaj. Odwraca się brawo.
Brawo, Ula!
Dobra.
Wychodź do środka, do środka.
Uwaga, uwaga. Patrzymy, patrzymy, uwaga. O, świetnie, tak jest. Tak jest, dobrze.
Natomiast u panów trzydzieści dziewięć punktów, Ołówka Andrzej.
Daj się ta komisja pomylić.
No, brawo!
Ale Andrzej zakosił dzisiaj.
Eee,
Drugie miejsce, czterdzieści jeden punktów, Zbigniew Borkowiec.
Z tego wszystkiego to...
O!
Brawo, Zbyszek.
I uwaga, pierwsze miejsce, czterdzieści trzy punkty, Borkowiec Jerzy.
Bliżej. No nie.
Czyli razem trenowali.
Brawo.
Tak.
Ustawcie się, ustawcie się.
Tak. No.
Wyżej, bliżej, bliżej. Żeby...
Tak, stójcie.
Uwaga,
No, chciał wygrać.
I w pistolecie e, dwadzieścia siedem punktów Bryś Gabriela, trzecie miejsce.
Ale trzecie ma, nie? Brawo,
Gratulacje. E, czterdzieści punktów Komor Urszula, drugie miejsce.
Nie jest Ula. Chodź, tu nie uciekaj.
Tutaj.
Ula, ty to doniesiesz do domu?
I pierwsze miejsce, podobno ta, co najwięcej trenowała, Anna Kudełko.
Niemożliwe.
Brawo, brawo.
Gratulacje.
Brawo, Aniu.
Ania, jak przyjedziesz do ciebie, to od razu cię doceni.
I pistolet mężczyźni.
Gratuluję.
trzydzieści, e, podobna sytuacja, trzydzieści siedem punktów drugie i trzecie miejsce. Trzecie miejsce dla Zbigniewa Borkowca.
Brawo!
Jacy oni są.
Brawo, brawo.
E, drugie miejsce Wolski Marian.
Brawo!
Jak jest tu, to jest tu.
I pierwsze miejsce czterdzieści punktów Borkowiec Jerzy.
Brawo!
Ale to jest niesprawiedliwe.
Uwaga, uwaga, zdjęcia, zdjęcia.
Tu mają po dwa, widać.
Puchar ufundowany przez Bractwo Kurkowe Grodu Bytomskiego e, trafia z ilością czterysta pięćdziesiąt pięć punktów, czyli braliśmy sześciu zawodników e, w karabinie i pistolecie e, z każdego e, uniwersytetu do Bytomia.
Brawo!
Aleśmy wam znowu wydarowali.
Za to.
Czekaj, no, stój no prezes!
Gratulacje dla całego zespołu.
Andrzej, ucałuj! Ale ten puchar!
Andrzej, cały puchar, cały puchar! Cały puchar, bo to puchar cały.
Się
Uwaga.
Na pewno
Ty niżej daj podciąć.
Dobrze, uwaga, łapiemy.
Oddaj mi ten puchar.
Ja go wezmę, ja go wezmę. Ja go wezmę, ja go wezmę. Ja go wezmę.
Dobra, i zapraszamy wszystkich do wspólnego zdjęcia.
Proszę, wszyscy, wszyscy, tak, tak, tak.
Wszyscy.